Spotykamy się dzisiaj z prezydentem miasta Oświęcim, panem Januszem Chwierutem. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Będziemy podsumowywać mijający rok 2013, który już niedługo pożegnamy. Właśnie, panie prezydencie, jak pan ocenia ten mijający rok?
No myślę, że to był rok dobry dla miasta Oświęcim, dla mieszkańców naszego miasta, dlatego że w tym roku mieliśmy wiele inwestycji, wiele wydarzeń. Ustanowiliśmy patrona miasta świętego Jana Bosko, ale też chyba udało się to, co jest ważne w samorządzie, żeby znaleźć pewien konsensus. Obojętnie kto należy do jakiej partii politycznej, życie pokazało, że nieważne to jest. Ważne jest, jakie mamy pomysły, jakie mamy właśnie przedsięwzięcia i że wspólnie potrafimy zrealizować właśnie i zakończyć je sukcesem. I myślę, że te inwestycje, te wydarzenia, które odbyły się w Oświęcimiu, są tego dowodem.
Które z tych wydarzeń uważa pan za najważniejsze?
No tak, ja myślę, że mieszkańcy przede wszystkim zwracają uwagę na stan komunikacji w mieście Oświęcimiu. Wiemy, że jest wiele problemów wynikających z tego faktu. To jest kwestia, która nas bardzo jakby tutaj interesuje i w której chcemy wiele właśnie działań też i przygotować, też realizujemy. No w tym roku 2013 zrealizowaliśmy wiele inwestycji właśnie drogowych. To jest ulica Szarych Szeregów, to jest ulica Jana Pawła II, ale też wspólnie właśnie z powiatem zrealizowaliśmy wiele ciągów takich najważniejszych w mieście, tak jak ulica i Dąbrowskiego, ale też ulica właśnie Obozowa na Zasolu, czy ulica Tysiąclecia na osiedlu Chemików, czy rondo na ulicy Olszewskiego, Słowackiego. Więc jest wiele inwestycji, które są widoczne w mieście Oświęcimiu, które zdecydowanie poprawiają ten układ komunikacyjny, ale mam świadomość, że jest jeszcze wiele rzeczy do zrobienia. To jest też kwestia inwestycji w szkołach. Ja myślę, że wszyscy zauważyli, ile w Oświęcimiu w zakresie szkół się zmieniło, że właśnie szkoły nam wypiękniały, wszystkie szkoły zostały właśnie tutaj docieplone, zmieniły swój wygląd, ale też i te instalacje wewnętrzne zostały zrealizowane, więc koszty zdecydowanie się obniżyły. To są kolejne inwestycje dotyczące między innymi właśnie placu targowego. To inwestycja, która przez wiele lat była dyskutowana, wokół której też były no, bardzo gorące spory. Udało się ją właśnie zakończyć i w postaci właśnie wykonania środkowej części placu targowego. Ale to są też inwestycje właśnie w dzielnicy Dwory, kanalizacja, to są też i działania związane właśnie z rozpoczęciem modernizacji oświęcimskiej pływalni. Tych zadań jest zdecydowanie więcej i myślę, że te zadania są widoczne przez mieszkańców. Zresztą ja też odbieram wiele sygnałów takich, które właśnie świadczą o tym, że mieszkańcy z jednej strony widzą pewne uciążliwości, za to też chciałem przeprosić, że te uciążliwości w okresie realizacji są, ale później wszyscy doceniamy fakt, jak są zrobione.
Zdarzył się też niestety mały poślizg, jeśli chodzi o rynek.
No tak, no tutaj ta sprawa oczywiście dla nas jest też przykra, dlatego że wykonawca zszedł nam z inwestycji, co spowodowało, że musieliśmy przeprowadzić całą procedurę wyłonienia nowego, ale na szczęście właśnie jesteśmy już po podpisaniu umowy z nowym wykonawcą. Mam nadzieję, że na wiosnę uda się tą inwestycję zakończyć i wszyscy będą mogli się cieszyć z tej przestrzeni miasta. I mam nadzieję, że wielu mieszkańców Oświęcimia będzie przychodziło na Stare Miasto i korzystało z tej przestrzeni, bo wszyscy mamy świadomość tego, że to jest jednak też od wielu, wielu lat pewien problem w Oświęcimiu, żeby właśnie ta przestrzeń była też tą przestrzenią wykorzystywaną przez mieszkańców, ale też i przez turystów i będziemy tutaj działać w tym kierunku. Natomiast jak już mówimy o placach, to też właśnie udało się zrealizować tą przestrzeń, która była od wielu lat zaniedbana, czyli Plac Pokoju w centrum tutaj osiedla Chemików, gdzie udało się właśnie stworzyć taką główną oś tego osiedla wzdłuż ulicy Tysiąclecia.
Udało się natomiast zakończyć właśnie Plac Pokoju. Właśnie chciałem na to zwrócić uwagę.
Mamy kolejne pomysły na realizację przedsięwzięć w rejonie właśnie parku tutaj. Więc jest wiele działań, które udało się zakończyć. Oczywiście mamy świadomość tego, że te działania w niektórych obszarach pewno nie do końca są i też satysfakcjonujące dla mieszkańców, ale też i mamy jak gdyby tutaj pomysły i działamy w tym kierunku, żeby te inwestycje dokończyć.
Panie prezydencie, a jak wygląda sprawa, jeśli chodzi o gospodarkę? Dużo dzisiaj mówi się o nowych miejscach pracy. No, praca to jest coś, co jest najważniejsze dla mieszkańców każdej miejscowości, każdego miasta. Jak właśnie ta sprawa wygląda w Oświęcimiu? Czy stwarzać nowe miejsca pracy?
Ja myślę, że oczywiście to mamy taką świadomość, że ten problem gospodarczy, ten kryzys dotyczy jakby całego kraju. Wiele miast też boryka się z różnego rodzaju problemami. Mamy powody do pewnej satysfakcji, dlatego że firmy, które działają w przestrzeni miejskiej strefy gospodarczej, czyli dawnych zakładów chemicznych, rozwijają się. Tu mamy bardzo dobre informacje płynące właśnie z firmy Synthos, która rozpoczęła w tym roku inwestycje, można powiedzieć, największą w Małopolsce, jedną z największych w kraju, w wysokości 560 milionów złotych na nową wytwórnię kauczuku. Ma kolejne plany dotyczące kolejnych inwestycji. Ostatnio na sesji podejmowaliśmy decyzję zwiększającą obszar specjalnej strefy ekonomicznej o 23 hektary, co wiąże się właśnie z kolejnymi inwestycjami tejże firmy i kolejnymi miejscami pracy. Ale to też są, i tu trzeba docenić, inne firmy, które właśnie w tym obszarze czy w innych częściach miasta podejmują swoje działania, właśnie tworzą nowe inwestycje i też oczywiście to się wiąże z zatrudnieniem. My ze swojej strony jako miasto Oświęcim przygotowujemy też infrastrukturę, czyli tworzymy warunki pod to, żeby właśnie nowe firmy mogły się tam lokować. Tworzymy wzdłuż ulicy Fabrycznej właśnie strefę gospodarczą, budujemy nowy inkubator i budujemy też właśnie nową drogę, prawie 1,5 kilometra, która będzie drogą serwisową dla terenów przemysłowych, więc jest to nadzieja na to, że właśnie ten obszar będzie się rozwijał. Zresztą ja odbieram sygnały od przedsiębiorców, którzy to zauważają i Że zaczęło się też tworzyć dobry klimat wokół właśnie Oświęcimia w zakresie rozwoju gospodarczego i mam nadzieję, że też mieszkańcy to odczują w następnym okresie, w następnych latach, że ta dostępność do pracy będzie zdecydowanie łatwiejsza. A tak jak pan powiedział, no jednak miejsca pracy są tym najważniejszym elementem związanym właśnie z funkcjonowaniem Oświęcimia i naszej przestrzeni. Oczywiście wiąże się z tym wiele rzeczy związanych właśnie z infrastrukturą, z układem komunikacyjnym. O tym wcześniej żeśmy mówili, oczywiście tutaj nie rozwijam też wątku, bo to jest sprawa jak gdyby przyszła dotycząca obwodnic Oświęcimia, obwodnicy północnej, południowej. Tutaj też jest wiele takich działań, szczególnie w zakresie obwodnicy północnej łączącej ulicę Chemików z drogą 933 w Bobrku, która napawa optymizmem, że w najbliższych latach właśnie ta obwodnica powstanie, co zdecydowanie poprawi układ komunikacyjny w mieście Oświęcimiu, co też będzie oczywiście sprzyjało rozwojowi gospodarczemu miasta.
Czyli Oświęcim jest dobrym miastem do inwestowania
No ja myślę, że tak, bo znaczy ja nie wiem, czy Państwo w ogóle wiecie, że w Oświęcimiu, jeżeli byśmy zobaczyli cały obszar miasta, to prawie 30% jest zajęty pod obszar gospodarczy.
i atrakcyjnym.
Miasto Oświęcim jest właśnie pod tym względem dość wyróżnia się w skali tutaj województwa małopolskiego. Uzyskujemy ogromne przychody z działalności właśnie gospodarczej w postaci podatków od nieruchomości i pozwala nam to realizować wiele innych przedsięwzięć. Tutaj też warto podkreślić, jak mówimy o rozwoju gospodarczym, że odbyło się spotkanie właśnie makroregionu Małopolski i Śląska z udziałem prezydenta Bronisława Komorowskiego, które właśnie pokazuje, że Oświęcim jest na styku dwóch województw, ma ogromne szanse i potencjał i będziemy starali się oczywiście i staramy się ten potencjał wykorzystywać.
Czy również Oświęcim jest dobrym, atrakcyjnym miastem do tego, aby w nim mieszkać?
No myślę, że tak, dlatego że w Oświęcimiu wiele też się inwestycji budowlanych realizuje. W tym roku został oddany budynek realizowany przez firmę Dombud na 82 mieszkania. Oddane też zostały 23 mieszkania zrealizowane przez Oświęcimskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego. Jest realizowany kolejny budynek. Miasto Oświęcim wykonało też na ulicy Kopernika 16 mieszkań komunalnych. Tych mieszkań powstaje. Oczywiście mamy taki proces i trzeba mieć tego świadomość, że wielu mieszkańców Oświęcimia buduje się w rejonie Oświęcimia. Ja nie wiem, czy Państwo wiecie, że w ciągu 10 lat, jakbyśmy sumowali ilość mieszkańców miasta Oświęcim i gminy Oświęcim, to w 2003 roku była to liczba 57 500 mieszkańców, a w tym roku jest to liczba 57 300 mieszkańców, czyli w ciągu 10 lat ubyło w tej przestrzeni 200 osób. Ja wiem, że jest takie odczucie, że mieszkańców Oświęcimia ubywa, ale znaczna ilość tych mieszkańców po prostu Osiedla się w rejonie Oświęcimia, w okolicznych miejscowościach, tak jak Zaborze, Grojec, Poręba, Rajsko i żyje w tej przestrzeni. My sami wiemy doskonale, że te granice pomiędzy miastem Oświęcim a gminą Oświęcim są bardzo płynne, bo z jednej strony ulicy jest miasto Oświęcim, a z drugiej strony jest gmina Oświęcim. Więc jest to jeden układ funkcjonalny, bym powiedział, przecież w Oświęcimiu się pracuje, w Oświęcimiu młodzież się uczy, w Oświęcimiu korzysta się z różnego rodzaju form, czy to w zakresie kultury, sportu i myślę, że to nas wszystko łączy. Zarówno miasto, jak i gmina jest właśnie tym organizmem wspólnym i widać, że jest to dobre miejsce do mieszkania.
No właśnie, już zaczął Pan tutaj, nadmienił troszkę o rekreacji. To też bardzo ważna rzecz, żeby mieszkańcom mieszkało się przyjemnie w mieście. Dużo właśnie dzieje się też w zakresie tych inwestycji sportowych, ale też tych inwestycji, tych spraw kulturalnych.
No, ja myślę, że tu możemy podzielić to jakby na dwa takie obszary. Jeden to taki obszar, gdzie się też wiele podziało w zakresie właśnie tych inwestycji związanych z rekreacją, czyli budowa skateparku, budowa Orlika przy szkole podstawowej numer 9. Czy tutaj też zagospodarowanie bulwarów, które stały się bardzo takim miejscem atrakcyjnym dla mieszkańców. I o tym mamy tutaj tego świadomość, że właśnie chcemy tworzyć tą przestrzeń rekreacyjną, gdzie mieszkańcy bardzo też miło spędzą czas. Choćby właśnie Plac Pokoju jest tego też przykładem, że mam nadzieję, że wiosną, kiedy ta zieleń zakwitnie i
Ruszą fontanny.
ruszy fontanna, będzie to bardzo ciekawa, atrakcyjna przestrzeń. I na pewno to też jest naszą jakby troską, żebyśmy te działania prowadzili. W tym roku udało się to zrealizować. Ale to też jest, Oświęcim staje się miejscem wielu ważnych wydarzeń, tak jak wspomniałem, choćby tych gospodarczych, ale też i właśnie związanych z kulturą.
No właśnie, takim centrum kultury prawie takim ważnym.
No to jest przede wszystkim właśnie Live Festival Oświęcim, który w tym roku, myślę, był wielkim sukcesem, gdzie prawie 20 tysięcy osób przyjechało właśnie na koncert Stinga. Myślę, że wiele miast nam zazdrościło tego, że właśnie w Oświęcimiu taki koncert się odbywa. Ale to są też i nasze działania związane z działaniami pokojowymi. W Oświęcimiu odbyła się konferencja właśnie pokojowa i będziemy chcieli, żeby w kolejnych latach była to konferencja cykliczna. Ale to też, tak jak Pan wspomniał, Rok Kultury i związany z tym wiele wydarzeń, zarówno organizowanych przez instytucje miejskie, ale też przez inne instytucje czy stowarzyszenia, które zdecydowanie wzbogaciły właśnie przestrzeń Oświęcimia i stworzyły z Oświęcimia też miastem kultury. I mam nadzieję, że będziemy chcieli wiele tych inicjatyw w przyszłości podtrzymać. Także naprawdę w Oświęcimiu myślę, że w tym roku wiele działo się w zakresie też inwestycji, ale też bardzo dużo działo się w zakresie właśnie tych wydarzeń, tego, z czego miasto jak gdyby powinno też tym elementem duchowym, tym elementem związanym z tożsamością, związanym właśnie z atrakcyjnością działać i staraliśmy się to robić. Oczywiście to będziemy chcieli kontynuować.
Na koniec pozostaje mi już tylko zapytać o życzenia na 2014 rok. Co będzie takie ważne dla Pana, dla mieszkańców w nadchodzącym roku?
No ja myślę, że zależy mi przede wszystkim na tym, żebyśmy właśnie szukali pewnej zgody, że przy pewnych działaniach, które podejmujemy w obszarze miasta, żebyśmy szukali kompromisu, żebyśmy nie tworzyli podziałów, które często są też eksponowane na zewnątrz, żebyśmy mieli poczucie dumy z miasta, z naszego tutaj i historii, i z tych działań, które podejmujemy nie jako urząd, ale przede wszystkim jako mieszkańcy. Zarówno i względem siebie, ale też i właśnie względem tutaj zewnętrznego otoczenia, żebyśmy się pokazywali jako właśnie miasto nowoczesne, miasto otwarte, miasto z określoną misją, ale naprawdę życzliwe, ludzi ambitnych, ludzi, którzy potrafią znaleźć pomysł na swoje miasto i ja to widzę, bo widzę, że właśnie wielu mieszkańców właśnie w taki sposób postępuje. Wiele jest właśnie takich działań, zarówno gospodarczych, kulturalnych czy sportowych, które, bo oczywiście tu jeszcze o sporcie nie wspomnieliśmy, które to nasze miasto rozsławia. I ja nie ukrywam, że jestem bardzo dumny właśnie z naszego miasta i chciałbym, żeby wszyscy mieszkańcy taką dumę też mieli, ale myślę, że korzystając...
Tu też przykładem, może, jeszcze tylko może, jeśli Pan pozwoli, też można tutaj jako przykład posłużyć miejsce, w którym się znaleźliśmy.
Proszę.
Tą dzisiejszą rozmowę nagrywamy w Muzeum Zamek, w pięknie wyremontowanej nowej sali reprezentacyjnej. To też bardzo ważne miejsce.
No tak, to jak tu kiedyś powiedziałem, że to jest nasze serce naszego miasta i powinniśmy właśnie bardziej czuć taką dumę właśnie z tej bogatej, pięknej historii. I to miejsce, które zostało właśnie, nowa aranżacja sali, ale też i nowa wystawa jest tym, co w tym okresie no, napawa, jak gdyby można powiedzieć, jest na koniec roku tym uhonorowaniem tej naszej aktywności przez cały rok i przez cały okres, który staraliśmy się właśnie tworzyć też tą nową wizję Oświęcimia i działać z wieloma instytucjami, z wieloma osobami w dobrym kierunku, bo myślę, że to jest właśnie ta podstawa do tego, żeby działać na rzecz naszego miasta, na rzecz mieszkańców. Korzystając z okazji, że jesteśmy przed świętami Bożego Narodzenia, chciałem złożyć wszystkim mieszkańcom zdrowych, wesołych, pogodnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego dobrego w nowym roku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.